Cześć, jestem Monika i jestem architektem kosmicznym. To, co trzymam, to planszę z moim pierwszym projektem bazy na Księżycu, które niedawno odebrałam z muzeum w Londynie, bo byłem na wystawie z okazji 50. rocznicy lądowania na Księżycu. A teraz jestem w Newcastle w Anglii, gdzie studiuję na Newcastle University i pracuję nad swoim doktoratem przy współpracy z NASA. I jest to projekt bazy na Marsie, ale bazy, która ma być wyrośnięta, nie wybudowana, z mycelium. I jak na razie, co prawda nie jestem w laboratorium, ale mam fartuch laboratoryjny. Wygląda to tak. I jest to mycelium, czyli grzybnia po polsku, a ma być to baza na Marsie. I to jest to, czym się teraz zajmuję, co nie jest do końca tradycyjną architekturą, jest to bardziej połączenie architektury i biotechnologii, biologii, biologii syntetycznej, czyli badania w kierunku tego, jak możemy rosnąć struktury, zamiast je budować. Tak jak drzewa rosną, tak my chcemy rosnąć architekturę. Zanim się tu znalazłam i zanim zaczęłam pracować nad biologią i architekturą, pracowałam nad architekturą kosmiczną, co dalej teraz kontynuuję, bo jest to baza na Marsie, ale w międzyczasie też pracowałam w biurach architektonicznych w Tokio, w San Francisco, w Kopenhadze, w Wiedniu. Ale taką pierwszym krokiem, jaki zrobiłam, są studia architektury na Politechnice Wrocławskiej, które dały mi niesamowitą bazę i taki fundament do tego, żebym mogła dalej iść w świat i pracować i studiować na zagranicznych uczelniach i pracować w międzynarodowych biurach architektonicznych. No i ostatecznie również pracować w NASA, a teraz pracować nad doktoratem w laboratorium. Także można pójść w bardzo różne strony, studiując architekturę, a architektura na Politechnice Wrocławskiej na pewno da Wam niesamowitą bazę i taki solidny fundament do tego, żeby iść w świat i robić dalej to wszystko, co Wam głowa jest w stanie wymyślić.